Film ich robię. O, bluzeczki, wyciecznie dużo. Dajcie mi która w spodnia. O, ale będą na ciebie za dużo. Złatem w moich też. Cześć, podniczkę założę. Podniczkę założna. Chcesz podnóżka? No. Dobre Kamilko. O nie, będziesz Kamilko, co załóż, załóż, załóż. Już jest! Załóż jakieś moje dziewczynki na dobra to ja będzie na ciebie odpowiadać? No. Nie mam głosu. Nie weźmiemy. Gdzie ma Daria? Ja tutaj ma Daria. E, Karolina się wcisnęła w tą chłodniczkę. Daria, to ja będę pływał. Dobra, ej, dobrze. Nie no Darii, kurwa, chyba. Lękni, jem, dobrze. chyba. Nie dobrze. Ma. A gente vai. <laughs> Eu vou te parar, te não,